No, co tak długo?
Najpierw pogadajmy o kasie.
Hmm. Przecież znam stawkę. Zawsze ci płacę.
Stawka wzrosła. Chcę trzysta tysięcy.
Przyznaję, masz poczucie humoru.
Dorota, ja nie żartuję.
Może od razu milion. Tyle to nawet sam Brad Pitt by nie wziął.
Płacisz, czy chcesz, żeby twój mąż dowiedział się, że go zdradzasz?
A co ty powiedziałeś?
Dobrze słyszałaś. Chcę trzysta tysięcy, albo on się dowie, że ze mną sypiasz.
Nie, no ty jesteś bezczelny.
Powiedziałbym, że raczej zaradny.
Wiesz co, Rysiek ci nie uwierzy. Zawsze byłam ostrożna i mój mąż na szczęście nie wie o moich poprzednich skokach w bok. Dzięki temu bezgranicznie mi ufa.
Uwierzy, uwierzy. Jak tylko zobaczy naszą sekstaśmę.
Nagrałeś nasz seks? Ty łajzo!
Zabolało. Ale te trzysta tysięcy zadziała jak środek przeciwbólowy. Płacisz, czy mam mu to wysłać?
Żałujesz, że ze mną zadarłeś.
Masz czas do jutra. Później wiesz, co się stanie.
A skąd ja ci teraz niby wezmę trzysta tysięcy?
Nie rozśmieszaj mnie. Dobrze wiem, że to są dla ciebie drobniaki. Ale mogę ci jeszcze raz bzyknąć. Gratis.
Jesteś obrzydliwy.
Masz czas do jutra.
Jestem wściekła. Na niego, ale głównie na siebie. Dałam się podejść jak jakaś naiwna nastolatka. Mój mąż nie może się o tym dowiedzieć. Nie wybaczyłby mi zdrady.